Pod koniec 2017 roku skontaktowała się ze mną pewna kobieta. Powiedziała, że ma dla mnie ciekawy materiał o szybko rozwijającej się firmie One Taste z dziedziny wellness. Ruch MeToo dopiero raczkowo. Opowiadała, że ta firma pomoże ludziom w tworzeniu takich relacji, które w pewnym stopniu zniwelują ból związany z ruchem MeToo, bo uczuli ich na potrzeby innych. Wspomniałam koleżance, że chcę napisać o One Taste. Stwierdziła, że muszę pogadać z ich byłą klientką, która miała fatalne doświadczenia. Rozmowa z tą kobietą trwała kilka godzin. Pod koniec pomyślałam, że prawda odbiega od prasowej rzeczywistości i to może być gruba sprawa.